W domach instalujemy bardzo dużo urządzeń, które z reguły mają poprawić jakość naszego życia. I ostatnio bardzo modne stało się instalowanie wszystkich urządzeń, które mogą być sterowane za pomocą aplikacji, z którymi możemy połączyć się przez Wi-Fi. W dzisiejszym filmie powiem Wam, dlaczego ja nie jestem zwolennikiem takich rozwiązań, dlaczego ja preferuję jednak te starsze rozwiązania, prostsze. Podam na kilku przykładach, by łatwiej to zobrazować. Między innymi chodzi o kosiarkę, chodzi o sterowanie bramy, furtki, o nawodnienie terenu oraz o ogrzewanie naszego domu. I zacznę od kosiarki. Temat dość często ostatnio poruszany. Nagrywaliśmy z sąsiadem film na temat wad kosiarek automatycznych. U mnie, jak wiecie, jest to kosiarka na kabel, czyli z przewodem ograniczającym, który sprawia, że ta kosiarka nie wyjeżdża za wskazany obszar. U sąsiada akurat kosiarka GPS. Dlaczego ja akurat zdecydowałem się na takie rozwiązanie, a nie poszedłem w te nowe systemy, czyli GPS z możliwością sterowania kosiarki przez pilota, co jest niby fajną funkcją. Dlaczego ja jednak wybrałem to starsze, prostsze rozwiązanie? Bo zadałem sobie pytanie, czy jest mi to tak naprawdę potrzebne. Co mam na myśli? Ja w swoim domu chciałbym, jeżeli już robię jakiś system automatyczny, tak, czyli na przykład w tym przypadku mówię o kosiarce, to chciałbym, aby on był bezobsługowy. Nie robię to po to, żebym musiał na przykład korzystać z aplikacji albo co chwilę tam zaglądać na tej aplikacji, ile ta kosiarka skosiła, gdzie ona jest, czy nią sterować na przykład, żeby ją sobie włączyć, gdy jestem na wakacjach. Nie. Ja patrzę pod tym względem, żeby to ustawić raz i tego nie dotykać. I żadna aplikacja, żadna możliwość sterowania daną kosiarką z telefonu, tak, czyli jak zabawka, żeby jeździć, nie jest mi do tego potrzebna. Ja w swoich założeniach robię tak, żeby właśnie jak już tą kosiarkę zainstaluję, zaplanować ogród, zaplanować miejsce koszenia tak, abym nie musiał do tego tematu wracać. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Po co mi ta funkcja, skoro chciałbym, żeby ta kosiarka skosiła już wszystką trawę, tak? Bo po co mi automatyczny robot, skoro ja i tak muszę później podchodzić i dokaszać jakieś elementy. Wiadomo, ja jeszcze w swoim ogrodzie mam sporo rzeczy niepokończonych i dlatego gdzieś tam muszę jeszcze ręcznie kosić, czy kosić kosą spalinową, czy coś takiego, ale docelowo będzie tak, że jak już ta kosiarka jest, to ja nie chcę tego tematu poruszać. Przyjść raz na 2 tygodnie, zmienić noże, wyczyścić i koniec tematu. Nie chcę żadnej aplikacji, do której będę sobie zaglądał i sprawdzał, ile ta kosiarka skosiła, kiedy ona skosiła, czy ją będę włączał gdzieś tam będąc za granicą. Nie chcę tego. To jest jeden powód. Dwa, cena.
Te kosiarki zawsze są droższe, a trzy, mają mnóstwo czujników, które nie wiadomo jak się zachowają za kilka lat, tak? Za kilkanaście lat. Bo z tego co czytałem, kosiarki automatyczne na kabel Husqvarna produkuje już od 30 lat i te kosiarki potrafią kosić naprawdę po 10, 15, 20 lat potrafią jeździć i nic się z nimi nie dzieje. Wystarczy, że tam powiedzmy za jakiś czas się wymieni akumulator i po problemie. To znaczy na pewno jakieś awarie mogą się zdarzyć, ale co w sytuacji, gdy mamy kosiarkę, która ma tych czujników 10 albo 15 albo jakieś kamerki, czy to wszystko będzie działało tak dobrze za te 10-15 lat, tak jak w moim przypadku? Nie wiem, być może nie mam racji, ale ja wybierając kosiarkę automatyczną mam tutaj na myśli pełną automatyzację, coś co będzie niezawodne, bezawaryjne i nie będzie potrzebowało mojej uwagi, bo to o to mi chodzi, tak? Bo to nie jest niby tam problem, że sobie tam zajrzę do tej aplikacji, czy że sobie wezmę tą kosiareczkę i gdzieś tam pojadę kosić. Być może ktoś takie rzeczy lubi, być może ktoś takie rzeczy będzie wybierał. Ja kieruję się czymś takim, żebym właśnie, skoro jest automat, niech on kosi, ja nie chcę żadnej aplikacji, nie chcę na to patrzeć, niech on po prostu kosi, nie chcę, żeby zwracał swoją uwagę na mnie. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi, tak? Po prostu oddaję koszenie kosiarce i nie chcę, żeby rozpraszała mnie jakimiś powiadomieniami w telefonie albo by stwarzała mi jakiekolwiek problemy. Abstrahując od tego, czy dane kosiarki, na przykład gdy tutaj porosną już jakieś drzewa, rośliny, bo weźcie pod uwagę, że my mieszkamy w szczerym polu i ten zasięg, ten sygnał GPS jest jeszcze dość dobry, a co w sytuacji, gdy tuje porosną, gdy porosną drzewa wszędzie wkoło, czy będzie tak samo dobrze to działało, jak działa teraz. Dla mnie głównym założeniem jest bezobsługowość, brak konieczności interwencji i poświęcania uwagi danej rzeczy. I na podobnej zasadzie, na podobnym toku myślenia możemy podpiąć tutaj inne urządzenia, na przykład otwieranie bramy, otwieranie furtki, sterowanie roletami, czyli wszystko możemy połączyć na Wi-Fi, tak samo sterowanie kotłem gazowym, czy na przykład rekuperacją. Ja te urządzenia mam, wszystko jest włączone, raz ustawione i tam nie chodzę, nie kombinuję, nie przekładam tego i uważam, że dokupywanie specjalnie jakichś tam czujników, sterowników na Wi-Fi jest nieuzasadnione. Tak jak w przypadku kosiarki, ja ustawiam kocioł gazowy raz i chcę, żeby on był ustawiony Dobrze, by ogrzewał dom dobrze, bym nie musiał interweniować i chodzić tam przełączać. Dlatego w moim domu jest tylko jeden sterownik ogrzewania podłogowego. Nie mam na przykład regulatorów temperatury w żadnym pokoju i po tych 2,5 roku, od kiedy mieszkamy w tym domu, stwierdzam, że nie było mi to potrzebne ani razu. Nie uważam takie rozwiązanie za po prostu potrzebne. Ja rozumiem, jeżeli ktoś chce takie urządzenie mieć, bo sobie będzie tam przekręcał temperaturę w pokoju, może takie coś zainstalować. U mnie to się nie sprawdziłoby. Nie mam tego i nie żałuję, że tego nie mam. Temperatury w pokoju są ustawione tylko na tych manualnych pokrętłach. Jest wszystko ok. W pokojach tylko praktycznie śpimy na poddaszu, więc przychodzimy tutaj tylko wieczorami i tak jak wspomniałem, nie odczuwałem potrzeby posiadania czegoś takiego. To samo tyczy się rekuperacji, możliwości sterowania rekuperacji z aplikacji, gdzie możemy kupić dodatkowy sterownik, który się będzie łączył z Wi-Fi i będziemy dzięki temu mogli tym sterować na przykład z poziomu aplikacji. Nie mam tego urządzenia i nie było mi w ogóle potrzebne, tak samo jak w przypadku ogrzewania mojego domu. A nawet gdybym takie urządzenie miał, to pewnie bym z niego nie korzystał. Należy też wziąć pod uwagę to, że mimo że te urządzenia mają możliwość łączenia się przez Wi-Fi, to ten sygnał w domu jednorodzinnym Wi-Fi nie jest równomierny w każdym pomieszczeniu. Ja mając na przykład router 1 w domu na środkowym poziomie, tak, bo mamy parter, mamy miejsce, gdzie jest nad garażem pokój, on jest troszeczkę tak jakby na innym poziomie i trzeci poziom jest tutaj nad domem. To sygnał Wi-Fi jest słabszy w wielu pomieszczeniach i nie zawsze taki sygnał gdzieś dochodzi i możemy mieć problem z łączeniem się z jakimś urządzeniem, jeżeli tylko będziemy chcieli sterować z nim przez Wi-Fi. Bo można też odnieść wrażenie, że wystarczy, że do wielu urządzeń, na przykład do bramy, do furtki, czy na przykład do rolet zewnętrznych pociągniemy tylko zasilanie, nie będziemy tam robić żadnych kabli do sterowania, bo przecież mamy Wi-Fi. A czasami może się zdarzyć tak, że te moduły Wi-Fi właśnie nie będą się łączyły z aplikacją, bo będzie z tym problem i będziecie chodzili z telefonem i próbowali się połączyć z daną roletą czy z danym jakimś urządzeniem, którym będziecie mogli sterować z tą aplikacją, będziecie musieli ściągać aktualizacje i tego typu sprawy. Więc ja tego nie chciałem, dlatego ja w moim domu wszelkie połączenia mam po kablu. Wszelkie sterowanie bramy, furtki, cokolwiek tylko pomyślisz, co mam w moim domu, wszystko jest na kablu i manualne pokrętło ustawione raz i tego nie dotykam, do tego nie wracam.
Jedyną rzeczą, na którą dałem się nabrać i żałuję, no może nie żałuję, ale było to niepotrzebne, jest to, że dałem się nabrać na zbiornik na deszczówkę, z którego poprowadziłem całe nawodnienie mojego ogrodu, czyli zraszacze, czyli linie kropelkowe. Dlaczego? Dlatego, że raz, to kosztuje dużo pieniędzy, a dwa, jest dość skomplikowane i nie spełnia swoich założeń. Ja nagrywałem już filmy na ten temat, że zbiornik na deszczówkę jest tak naprawdę zbędny w naszym domu, a to, że go zrobiłem, to sprawiło, że dołożyłem sobie tylko i wyłącznie problemów i kłopotów. Dlaczego? Bo tej wody nigdy nie ma i aby nie musieć co chwilę dolewać tej wody do zbiornika, żeby nawadniać mój ogród, bo tak jak wspomniałem, mam wszystko poprowadzone, wszystkie nawodnienia ze zbiornika na deszczówkę, to musiałem dolewać wody do zbiornika ręcznie. W związku z tym musiałem też zainwestować w system dolewki automatycznej, żebym mógł podlewać właśnie rośliny, warzywa i nie zastanawiać się, czy jest woda w zbiorniku. W tym roku było dość gorące lato i okresy suche przeplatały się z jakimiś 2-3 tygodniami okresów mokrych, czyli padało dość intensywnie. Później znowu było sucho, susza. I ja tak liczyłem, to mój zbiornik na deszczówkę zapełnił się 5, maksymalnie 6 razy w tym okresie. Maksymalnie. Czyli oszczędziłem jakieś 20-25 metrów sześciennych wody przez cały rok, co mnie kosztowało, co sprawiło, że oszczędziłem jakieś 100 zł, a zbiornik na deszczówkę kosztował w moim przypadku ponad 8000 zł, nie licząc tych wszystkich komponentów, które musiałem do niego dokupić, tak? No i oczywiście w zbiorniku na deszczówkę jest pompa, która może się popsuć. W zeszłym roku miałem małe awarie pompy, przez co właśnie nie mogłem używać kranów, nie mogłem nawadniać, musiałem najpierw naprawić pompę, a mając to wszystko rozprowadzone z sieci, z wody z sieci, mamy problem z głowy. I można się ze mną nie zgodzić w tym względzie, że oczywiście zbiornik na deszczówkę zbiera tą wodę deszczową, to jest dobre. Też uważam, że to jest dobre, z tym, że to się w ogóle nie sprawdza. Tak jak wspomniałem, oszczędziłem z 30, 25, 30 metrów wody sześciennej, a do wyprodukowania takiego zbiornika na deszczówkę też jest potrzebne bardzo dużo wody, bardzo dużo chemii, bardzo dużo plastiku i wielu, wielu innych rzeczy, które też niszczą środowisko. A oprócz tego właśnie, że tą wodę zbieramy i oszczędzamy, co niby jest plusem, no to taki zbiornik potrafi przez 3 dni zostać wypompowany, a i tak musimy brać wodę z sieci. Dodatkowym problemem tego systemu jest, że tą pompę trzeba włączać ręcznie. Oczywiście ona ma taki czujnik, że napompuje na przykład nam ciśnienie w sieci do 4 barów i się wyłącza, tak? I dopiero po zmniejszeniu tego ciśnienia pompa zaczyna znowu działać i pompuje nam wodę. Ale w moim przypadku gdzieś te ciśnienie ucieka. Mam tych kranów kilka, mam też właśnie nawodnienie. Gdzieś w którymś miejscu Te ciśnienie ucieka, albo pompa po prostu jest nieszczelna i te ciśnienie po prostu, tego ciśnienia po prostu nie trzyma i ona taktuje, tak? Włącza mi się raz na minutę. Nawet jeżeli nie używam wody, to raz na minutę mi się włącza i przepompowuje. W związku z tym, aby unikać problemu zniszczenia tej pompy za jakiś czas, przepalenia jej zwojów i w ogóle zepsucia, muszę tę pompę chodzić i włączać ręcznie. Czyli chcę kran uruchomić gdzieś na końcu działki, to muszę iść najpierw włączyć pompę. Muszę o tym pamiętać, włączyć, tak, później ją wyłączyć, więc jest to troszeczkę utrudnione. Jeżeli chodzi o podlewanie, to mam dodatkowo właśnie specjalny włącznik, specjalne gniazdko z timerem, gdzie właśnie ta pompa uruchamia mi się w godzinach, w których chcę wodę podlewać. Było w jednym nagraniu, pokazywałem, że kupiłem taki włącznik czasowy i tam sobie to wszystko poustawiałem, że ta pompa mi się włącza w tych samych godzinach, co mam ustawione nawodnienie i tak to sobie rozwiązałem. Ale w innym wypadku, gdy chcę korzystać z tych kranów, to muszę chodzić i włączać pompę. Więc zdecydowanie łatwiej, prościej, taniej byłoby po prostu zrobienie tego wszystkiego z sieci. Poprowadzenie kranów do ogródka z sieci, poprowadzenie rozprowadzenia wody z sieci byłoby najprostszym, najlepszym rozwiązaniem. Bez szkody dla środowiska, tak? Bo tak jak wspomniałem, ten zbiornik też musiał zostać wyprodukowany, tej wody aż tyle nie zbierzemy, zimą tej wody jest za dużo. Nagrywałem już o tym dużo odcinków, więc nie będę tego jeszcze raz powtarzał. I z tych samych pobudek nie chciałem mieć fotowoltaiki w swoim domu, dlatego że naczytałem się, że to jednak nie jest takie bezobsługowe. Są tam jakieś urządzenia, które się mogą popsuć. Czasami te panele trzeba umyć, żeby lepiej działały. I ja w swoim domu zdecydowałem się czegoś takiego nie robić, bo nie jest to ułatwienie dla życia, tak? Nie jest to coś, co nam poprawi jakość życia w domu, tylko jest to urządzenie, które miałoby służyć jako oszczędności, a z tym wiemy, jest różnie, więc z tego powodu, że nie byłem pewny, czy to się zwróci i raczej się nie zwróci, bo widzimy, co się dzieje, że już rządy zaczynają je klasyfikować jako osobne budowle, już chcą im przypisać jakąś klasyfikację, a później być może wrzucą jakiś podatek. Być może nieduży, być może nie wrzucą, ale już coś kombinują z fotowoltaiką, by po prostu mieć z tego pieniądze, tak? Wiadomo, na ten moment to się nie opłaca. Opłacało się założyć przed 2022 rokiem, ale tego też nie możemy stwierdzić w 100%. Dowiemy się dopiero za 10 lat, czy te przepisy się nie zmienią, byśmy mogli to w 100% powiedzieć, że coś było dobrym wyborem albo złym wyborem. Dlatego ja się na to nie zdecydowałem. Raz, że dodatkowa rzecz, o którą trzeba jakoś tam dbać w domu. Dwa, koszty. Trzy, niby nie wiadomo, czy oszczędności, dlatego ja w takie rzeczy nie szedłem. I słuchajcie, ten film nie ma na celu skrytykowanie jakiegoś systemu, który wybraliście. To było moje zdanie, ja się na to zdecydowałem. Napisz w komentarzu, jeżeli myślisz inaczej. Nie zapomnij dać łapki w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia następnym razem. Cześć!